Jesteśmy w Mediolanie i przyjechaliśmy do Włoch ogólnie na pięć dni. Dwa dni będziemy w Mediolanie, jeden dzień w Como i jeden dzień we Florencji. Teraz jesteśmy w Mediolanie. Jesteśmy teraz na placu Piazza Mercanti. Tutaj w średniowieczu to było główne miejsce w mieście. Było sześć różnych wejść. Czy siedem? O nie! Było tutaj sześć różnych wejść. Był podzielony tak, że każdy zawód, jakby każdy merchant miał swoje, swoją kategorię, czyli na przykład byli tutaj ludzie, którzy robili miecze, ludzie, którzy robili kapelusze, ludzie, którzy sprzedawali ryby i z każdego różnego wejścia oni mieli różne takie swoje sektory. Teraz tutaj to w sumie już nie jest nawet główny plac, ale jest bardzo ładny, on jest zachowany ze średniowiecza. To są różne budynki w różnych stylach na tym jednym placu. Tutaj chyba jest najlepsze miejsce, żeby sobie usiąść i po prostu zjeść, bo akurat trafił się, może zawsze jest, pan muzyk, który gra na skrzypcach. No i jest tam, siedzon, są siedzonka i ma się piękny widok na albo Duomo, albo z drugiej strony na Piazza Marcenti, więc tutaj polecam usiąść i zjeść, jeżeli się coś kupuje na wynos. Teraz ten Piazza Marcenti, Marcia, tamten plac został przejęty przez Plaza Duomo, bo tu jest ta katedra e, ekstremalnie popularna, najbardziej znane miejsce w Mediolanie i wow, robi takie wrażenie.
Teraz jest fajne, bo jest panorama Mediolanu z dwóch stron. Ładny bardzo. Warto. Czy warto? Aha, czyli za teraz się płaci pięć euro dodatkowe. No to tak, to warto, matko. Kilka faktów, które, które znam. To całe Duomo jest w stylu gotyckim wbudowane. Budowanie zajęło około sześćset lat. Zosta- zaczęła się budowa w tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym roku i to jest trzeci lub piąty, różne informacje są podawane, największy e, kościół w, na świecie katolicki. To jest kościół z największą ilością statuetek, rzeźb takich, ma około cztery tysiące. No i jesteśmy teraz na ulicy, która się nazywa... Jak ona się nazywa? Ta ulica?
Luxury Street.
<laughs> Tak, jest to trzecia najdroższa ulica w Europie i oczywiście są tutaj najfajniejsze marki. Jeżeli kogoś to interesuje, ta ulica się nazywa Via Monte Napoleona. Fajnie się tutaj przejść, bo te sklepy mają różne takie wystawy, bardzo ładne i ciekawe, nietypowe po tych sklepach. Nawet jeżeli się niczego nie chce kupić, to i tak fajna jest ta ulica. Teraz idziemy znaleźć kawę. Są dwa miejsca z kawą, które po prostu widziałam jakieś polecenia na, na vlogu innym. I jedno, mam nadzieję, że nie będzie zamknięte, ale piszę w sumie, że jest. Coś, wydaje mi się, że w ogóle w lato we Włoszech ludzie, nie wiem czy wyjeżdżają, ale wiele restauracji jest zamkniętych. Teraz chcieliśmy pójść na kawę, na kawę w tutaj, Il Salumaio. Niestety jest zamknięte, ale i tak <laughs> warto tutaj wejść, bo jest super piękny dziedziniec. I sobie po prostu zobaczcie, jest tak mega spokojnie i ładnie. Są pewnie repliki jakichś rzeźb, mozaika, super.
Jak dotąd, oj, świeci słońce, Mediolan. Takie pierwsze wrażenia po ilu godzinach? dwunastu? Nie, nawet mniej. Po dziesięciu godzinach. Nie, nawet mniej. Po sześciu godzinach. To jest, że wow, tutaj jest mega dużo ładnych budynków ze szczegółami. Wszystkie te kolumny, kolumny, sufity balkonów, wszystko ma po prostu wyrzeźbione tak mega ładnie, mega dbają o szczegóły. To mi się najbardziej w Mediolanie podoba dotychczas. Za nami jest ta katedra i wszystko jest bardzo blisko. Chodzimy, przyjechaliśmy tylko do centrum i teraz chodzimy i wszystkie rzeczy mają odległość, idziemy, mają w odległości, nie wiem, dziesięć minut max od wszystkich rzeczy. Wszystko jest dosyć blisko, więc bardzo łatwo zwiedzić sobie to miasto pieszo.
Zobacz, chciałaś operę w Milanie i masz. Za darmo.
Ta sama historia. Spóźniliśmy się na autobus. Lot jest na szczęście opóźniony, więc tak, zamówiliśmy pizzę z Ala Hala koszyki mega overpriced i no zrobili nam risotto z...
Całe szczęście, bo mamy tutaj takie pudełko dobroci. Ale i tak o połowę taniej niż na lotnisku. Na pewno i na pewno lepsze.
Nie, nie wiem, ale zrobili nam risotto z mikrofalówki, <laughs> więc no, które kosztuje trzynaście euro za risotto z mikrofalówki.
Dobra, o tym się nie rozmawia.
<clears throat> No, <clears throat> więc mam nadzieję, że pomimo tego, że i, że i tak po prostu wyjdziemy na autobus, bo mamy lot o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć, to był oryginalny termin, a nasz autobus będzie o dwudziestej drugiej dziesięć. Teraz lot niby jest o dwudziestej trzeciej dziesięć, więc, więc mam nadzieję, że nas wpuszczą i że nie ominiemy kolejnego lotu pod rząd. Ciąg dalszy. Okazało się, że odjechał nam autobus, nie zdążyliśmy na autobus. Wyjechaliśmy godzinę później. Jest która godzina?
Jest to druga dwadzieścia.
Wow, tu nie ma takiego dużego opóźnienia, patrz. O dwudziestej drugiej trzydzieści pięć miał być nasz samolot. Potem dostałam S M S, że jest o dwudziestej trzeciej dziesięć, ale teraz jest dwudziesta druga dwadzieścia pięć i dopiero teraz odjeżdża. <laughs> Ale mieliśmy farta, raczej nie wiem w sumie. Wyszliśmy w dziesięć minut, przeszliśmy przez cały, byliśmy na lotnisku o dwudziestej drugiej dziesięć, a jest dwudziesta druga dwadzieścia trzy, więc mieliśmy fartę.
E ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami.